Siemano, dzisiaj Wam pokażę y, drugi odcinek gry na przeglądarkę. Y, ta gra jest strategiczna. Y, no i dobrze, przejdźmy do gry. Po wejściu w przeglądarkę wpisujemy to, co y, widzicie. Po wpisaniu wchodzicie y, w pierwszy link, klikamy i tutaj y, czy, y, jeśli nie mamy swojego konta, klikamy zarejestruj się i rejestrujemy się. Ok, ja już weszłam w grę. Y, zrobiłem to y, tak, żebyście nie widzieli mojego hasła ani loginu. Ok, już powinno być lepiej, bo mm, zmniejszyłem rozmiar. O. I w tej grze polega, że będą lagi, wiem, przepraszam za te lagi, mam za słaby komputer. Yy, no dobrze. Yy, w tej grze polega na to, że kupujecie samochody i je sprzedajecie. Tutaj jest reputacja. Reputacja to jest level taki. I gra się zazwyczaj, yy, gra się za, rozpoczyna od dziesiątego poziomu praktycznie. Bo tutaj się ma od razu od dziesiątego poziomu arenę, yy, że się ściga chyba. Tutaj yy, mamy, jakby to powiedzieć, no samochody już rozebrane. Trzeba pozbierać części, ale ja nie będę zbierał. Jak się pozbiera już części, to wchodzimy tutaj, sprzedajemy to. I tutaj na przykład trzy auto stoją na trzy rampy. Jeśli pozbieramy, klikamy na to, rampa. I jeszcze raz kliknę tutaj, żeby się nam rozbierał samochód. Jeśli oczywiście pomogłem, jeśli się spodobało, proszę kliknąć kciuka w górę. Mm, dziękuję. Ja się z Wami żegnam. Nie zapomnijcie ocenić filmiku. Czytam każdy komentarz. Eee, no i co jeszcze? Aha, i tutaj za do... To jest G G dolar. To zazwyczaj na przykład tutaj o się kupuje. Na przykład tutaj te ulepszenia, tutaj będą rampy i w ogóle ja sobie kupię za jednego. A dobra, nie kupię. No dobrze. Jeśli się spodobało, kciuka w górę, jeśli nie, wiecie też. No dziękuję za oglądanie. Cześć!